Akcja.
Cześć, witam wszystkich. Chciałbym Was zaprosić w najbliższą sobotę na turniej Wiatraki Cup w Bolton. Za chwilę przystąpię do losowania poszczególnych zespołów, do poszczególnych grup. Tutaj mamy cztery grupy A, B, C, D. Na sam początek wylosuję cztery drużyny obstawione jako numer 1, to znaczy nas, Wiatraki Bolton, jako głównych organizatorów i trzy zespoły, które zajmują szczyt tabeli w Polish Masters League. Pierwszym zespołem do grupy A będą Wiszczące Wiatraki Bolton. Pierwszym zespołem w grupie B będzie Division 303 z Manchesteru. Pierwszym zespołem do grupy C będzie Mongol Team Hull. I pierwszym zespołem do grupy D będą chłopaki z Wakefield Lions Wakefield. Okay. Tutaj znajdują się pozostałe zespoły nie rozstawione z numerem 1. I tak więc drugim zespołem w grupie A będzie Dynamics Workshop. Drugim zespołem w grupie B będzie Lunatics Manchester. Drugim zespołem w grupie C będzie Sikorski New Team. Drugim zespołem w grupie D będą Manchesterowcy. Trzecim zespołem w grupie A będzie Polonia Blackburn. Trzecim zespołem w grupie B będzie House Lincoln Team. Trzecim zespołem w grupie C będzie City Preston. <clears throat> Trzecim zespołem w grupie D będzie Notsukao. Czwartym zespołem w grupie A będzie No Hope.
Czwartym zespołem w grupie B będzie ISG Doncaster. Czwartym zespołem w grupie C. Padło mi. Czwartym zespołem w grupie C będzie Kontra Wrexham. Czwartym zespołem w grupie D będzie Alco Team Wakefield. I losujemy cztery ostatnie drużyny. Ostatnią, piątą drużyną w grupie A będzie Jaguar Polish Blackpool. Piątym zespołem w grupie B będą Młodzi Wilcy. Piątym zespołem w grupie C będzie Sparta Warrington. I ostatnim zespołem w grupie D będą chłopaki ze Slough, Griffmaster Slough. Tak więc zakończyliśmy losowanie poszczególnych grup. Zapraszam tutaj Adama do zbliżenia. Wszystkim zespołom dziękuję, życzę powodzenia. Do zobaczenia w sobotę.